Cześć, w dzisiejszym materiale pokażę, jak ustawić rozrząd w silniku Subaru E A sto dziewięćdziesiąt, znanym również jako Yamaha M A sto dziewięćdziesiąt. Być może poradnik też pasuje ten do mniejszego modelu E A sto siedemdziesiąt pięć o mniejszej pojemności skokowej. Pokażę, jak ustawić rozrząd w tym silniku, jak prawidłowo mają być ustawione te ślizgi, co wszystko musi pochodzić przy, po kolei, zanim założymy takie elementy jak głowica i misa olejowa. Przede wszystkim zacznę może faktycznie od trudniejszego, od rozrządu. Tutaj oczywiście, oczywiście mamy do czynienia z łańcuchem rozrządu, który jest tutaj napięty na, dwo, na dwóch kołach zębatych, a pomiędzy nimi jest jeden ślizg napinający, to jest ten, który ma być zamontowany tutaj w ten sposób, i drugi tutaj taki mniejszy, bez napinania, który należy umiejscowić tutaj od frontu. Oczywiście łańcuch musi być pomiędzy tymi ślizgami i co ważne, na łańcuchu są tylko w dwóch miejscach takie złote spinki. Ewidentnie wyróżniają się kolorem, tak jak widać, wszystkie są takie grafitowe, ta jedna jest złota i druga jest prawie że po przeciwnym końcu, również jest tutaj złota. I mamy również dwa znaki rozrządu. Pierwszy z nich jest na wale. Tutaj ewidentnie tutaj widać na tej zębatce taką kropkę, która jest przeniesiona również tu wyżej, to wszystko się pokrywa. Oraz taki sam znak, a właściwie przewiercony już na wyląd, mamy również tutaj na zębatkach, na kołach zębatych, na całym wałku właściwie, poprawnie mówiąc, rozrządu, więc tutaj, który również jest tak idealnie, pokrywa się ze szczytem po prostu tego trybu. Jak już nie trudno się domyślić, te właśnie punkty muszą być idealnie po środku tego właśnie złotego oczka, więc w ten sposób tutaj na wale oraz właśnie w tym miejscu na wałku rozrządu, więc ta złota spinka, właściwie to nie jest spinka, tylko stały element łańcucha, idealnie środkiem musi pokrywać się z tym wywierconym, jedynym otworze w wałku rozrządu. Wałek rozrządu od tej strony przez naszą głowicę nie przechodzi, zatem aby zamontować wałek rozrządu, najpierw należy przykręcić samą głowicę. Głowica montowana na sześć takich śrub. W górnej części ma takie stalowe prowadzenia. Oczywiście, przypominam po raz kolejny, składam ten silnik y, tylko tak na przymiar. Obowiązkowo przy składaniu naszego silnika należy tutaj zastosować nową uszczelkę. Oraz jeszcze taka ciekawostka, tutaj jest taka strzałka na tłoku skierowana ku górze, musi się znajdować z prawej strony silnika, z tej samej strony, gdzie między innymi znajduje się gaźnik, filtr powietrza czy odśrodkowy regulator obrotów i w ten sposób teraz należy właśnie przykręcić naszą głowicę. W głowicy jest taki element, który blokuje nam teraz ten ślizg z tworzywa, który jest bez napinacza, aby nam on tutaj teraz nie wyleciał. Oczywiście teraz na nowo należy umiejscowić łańcuch między właśnie naszymi mm, ślizgami. Generalnie nie ma znaczenia to, w który ze złotych elementów będzie na wale, a który na wałku rozrządu. Między nimi jest taka sama ilość oczek, no są po prostu, tak jak widać, idealnie naprzeciwko siebie. Tutaj ten znak już ustawiłem. Ja sobie zawsze wolę jednak ten napinacz zdemontować, ponieważ jest ciężej z nim to wszystko złożyć, gdyż ciągnie dość mocno, dlatego ja sobie wolę go zdemontować. I ważna wskazówka, wałek rozrządu więcej miejsca ma tutaj od dołu, Więc po prostu łatwiej jest ten łańcuch mieć tutaj na dole, a wałek rozrządu u góry i od dołu go zakładać. Trzeba jednak uważać, gdyż tutaj jest element odprężnika, aby po prostu nie uszkodzić tej sprężyny, bo górą po prostu ten łańcuch nie chce tutaj przechodzić. Nie przestawił mi się tutaj. Nie, także będę próbował to teraz ze statywu ustawić. I teraz to, o czym mówiłem, wałek rozrządu tutaj od dołu. Ok, w ten sposób. Tu już sobie trzymamy tą właśnie przewierconą dziurkę u szczytu. Ok, tutaj wstępnie mam. Jeszcze teraz założyć do końca. Cały czas go napinamy. Na dole również mi wszystko pasuje. I teraz to wszystko możemy zblokować poprzez ten trzpień. On tutaj na końcu z tej strony ma taki o-ring. Tym o-ringiem oczywiście montujemy to wszystko do dołu. Przy remoncie nie zaszkodzi tego o-ringu wymienić, ponieważ są to groszowe sprawy, a może on się po prostu tutaj nam uszkodzić i przepuszczać tutaj olej. Ok. To wszystko ustawiamy w ten sposób. Teraz delikatnie silnik obracamy i oczywiście należy założyć teraz napinacz. Ok, docisnąć teraz również ten trzpień. Oczywiście to wszystko można sobie teraz zobaczyć, czy to wszystko pracuje poprawnie nam tutaj. Oczywiście przy pierwszym obrocie te znaki nam się rozejdą, ponieważ koła mm, zębate nie są tej samej średnicy. Jeszcze będę musiał dwa razy obrócić, aż to wszystko się tutaj nam zejdzie znowu. Ok, i wszystko pasuje tak jak trzeba. Teraz to wszystko można tutaj skręcić śrubą z odpowiednią podkładką, aby nam po prostu ten wałek tutaj nie uciekł. Jeśli chodzi o montaż misy olejowej, tutaj koniecznie trzeba stosować papierową uszczelkę. Nie można stosować silikonu, uniwersalnych uszczelek, ponieważ nasz silnik po skręceniu będzie zbyt pasowny i nie będzie się obracał. Przy montażu ważne, aby ten element po prostu był tutaj cały, aby ten plastikowy bolec tutaj się znajdował. Oczywiście najlepiej jest go po prostu wcisnąć, gdyż ma on się tutaj znaleźć przed tą właśnie dźwigienką regulatora obrotów i żeby po prostu ta dźwigienka przy montażu go nie wyłamała. Proszę właśnie zwracać na tą uwagę. Po tym wszystkim finalnie tutaj na wał korbowy przychodzi jeszcze ta stalowa podkładka i to już wszystko można wtedy ten silnik bezpiecznie tutaj składać. Po wszystkim oczywiście trzeba zamontować te dźwignie, ich się nie da założyć inaczej, po prostu to wszystko również tym trzpieniem się blokuje w pozycji w takiej, jakiej ustawimy z wałek, więc gdy to jest u szczytu, żaden z zaworów nie jest po prostu aktywny, także bez problemu nie jest wciśnięty, także bez problemu da się to uczynić. Na dziś to by było wszystko. Dziękuję bardzo za uwagę. Cześć!